Błękitne oczy. Jest takie miejsce. Tym miejscem jesteś Ty. Jesteś jedną solą życia naszych wspólnych chwil. Błękit Twoich oczu zawirował cały świat. Jesteś moja ukochana, z Tobą chcę poznawać świat. Ciągle żal mi dawnych chwil, w których byłaś tylko Ty. Twoja miłość jest skończona, mej miłości nie zna nikt. Było razem nam wspaniale, ktoś odebrał nam nasz świat. Powiedz, co chcesz, abym zmienił, mogę wszystko Tobie dać. Błękit Twoich oczu zaczarował cały świat. Jesteś kroplą mego życia, będzie dobrze jeszcze nam. Co zniszczyło naszą miłość? Kto odebrał wspólny czas? Kto naprawi teraz wszystko? Skończy się nasz wspólny walc. Błękit Twoich pięknych oczu wyczarował miłość nam. Tobą żyję, Ciebie kocham. Nie zostawię naszych spraw. Kocham Ciebie jak nikogo. Nie będziemy się już bać.